Witam koleżanki i kolegów, jesteśmy tutaj na targach, wyciągnąłem następne gołąbki tutaj yy, do, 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 do pokazania. Dużo ludzi właśnie chce takie gołąbki, właśnie takie ładne, żeby były opale. Tu wam prezentuję takie piękne opale. Ktoś jest chętny, to też może sobie u mnie w domu zamawiać. To są gołąbki wyselekcjonowane już podloty. Także tutaj widzicie, koledzy, można, można sobie takie go, gołąbki sobie yy, nabyć. Tu pokazujemy te gołąbki. Piękne opale. Tutaj właśnie poryzywamy. Jest. Tu mamy też gołąbki. Tu mamy też następne jeszcze, prezentujemy, tutaj bierzemy. Tu mamy też opale, jak tutaj widać. Wszyscy się pytają, chcą te gołąbki kupić. Niestety akurat z tych gołąbków są też pozamawiane gołąbki. Tylko prezentuję, jak one pięknie wyglądają, te gołębie. Tu mamy takie szybsze gołębie moje. To mają śmietankę. Też mamy z opala gołąbki. A tutaj oczywiście Westretę, Van Roye. Oczywiście każdy przychodzi sobie, biorą ludzie ulotki. Henkel Robert, mistrz gołębi młodych, sześćset pięćdziesiąt kilometrów. A tu w szczególności właśnie na Opala, który zrobił tak wspaniały wynik. Dlatego te wszyscy hodowcy chcą e, sobie. Ktoś jest chętny na, na Opale, zapraszam. Piękne gołąbki. Super budowa.
Jesteśmy na targach oczywiście. Tutaj mamy wspaniałą kabinę, można sobie ją kupić. Wszędzie hodowcy są też. Oczywiście są pustki, nie ma tak jak zawsze, było pełno hodowców. Tutaj inne lata było pełno, pełno hodowców. Teraz nie ma. Także pozdrawiam wszystkich, zdrówka życzę w dobie koronawirusa. Ktoś jest chętny na moje gołąbki, można sobie zadzwonić, mogę wysłać z domku. Mój telefon pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa. Jeszcze raz. Targi Katowice.